Mroziu, ten, gdzie on jest w ogóle?
Idę, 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 idę za wami, no.
Gdzie on polazł?
Idę za wami, co jest? Idę za wami.
To jest grzybiarz, nowa ksywa. Grzybiarz.
Jeszcze musimy chwilę poczekać, bo mi się stamina jeszcze nie od tego, nie od, odrodziła.
No mi też musi się stamina zregenerować.
A my, Mroziu, biegniemy tak, jak za nim, pod te samochody.
Co to jest forward grip?
To jest do trzymania do broni jakiejś, ale nie używam. Nie zapełniaj sobie plecaczka tym.
Dobra, ja jestem cały zdyszany. Może broń widzę.
Ja się przyjrzę jeszcze raz z binokularów, co tam jest. Stój, stój.
Mam to podnieść, ty?
Nie. To są zombie policyjne, więc uważajcie, nie?
A co, będą aresztować?
Będą, <laughs> będą mogą, mogą legitymować.
Hełm, mam hełm.
Dobrze. Hełm i łopata.
Będą krzyczeć za mną. Freeze!
Jest hełm.
Weź hełm sobie, weź hełm, szefie, odwróć się.
Przemo, hełm jest.
O, podziękuję.
<laughs> Ła, teraz profesjonalnie wyglądasz z tym hełmem. <laughs> Jeszcze trzepnę w czerep.
Ura!
<laughs>
Trafić mnie nie może. Ała!
Cicho, chłopaki. Formować szyk.
Dobra, ja mam ten, ja mam, mogę, mogę zaczynać akcję.
Dobra.
Poczekaj. Bo jeszcze nie, jeszcze nie zaczynaj, jeszcze nie zaczynaj.
A gdzie biegniesz? W którą stronę? Jeszcze nie. Słuchaj, ja mam staminy na połowę dopiero.
Ja muszę tam od boku spróbować wejść. Tam przeskoczę przez ten murek, to one będą jak głupie latały. To co? Zaczynamy zabawę? Gotowi?
No, lecimy.
No dobra, to lecimy. E, nie ten przycisk.
Uważaj, daleko.
To ja mam lewą patrzeć, czy ten?
Zaczęło się.
W którą stronę mam patrzeć? Lewą czy prawą?
Czekaj, czekaj. Patrz, patrz. Ja, ja pra patrzę prawą wtedy.
O, masakra.
Uciekaj, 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 Przemek, uciekaj.
Oj, Przemo, chyba już poje. Strzelamy?
A co ja robię?
Nie, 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 jeszcze nie. Ucieka, pięknie ucieka, jak zły. Ja biorę prawą stronę. Dobra, teddy bear plecak.
Pociągnąłem.
Ja lewą, dobra.
Ściągnąłeś ich. Uzi mam dla ciebie, Przemek.
Biegną za mną?
Idą, idą, idą wszystkie. Sto.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Fajnie.
Dobra, super. Tutaj nic nie ma.
Oż kurde. Jeden mnie dogonił.
Drabnęły cię?
Dostałeś?
Ale tylko delikatnie.
Mamy przestrzelać?
Ale skubaniec, nie, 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 spokojnie. Ja sobie z nimi poradzę tutaj.
Już nie biegną za tobą. A tu nic nie było.
Ależ zwariowane były.
Ty nie ma nic, tylko same światełka są tutaj.
Chodź, uciekaj, idziemy do Przemka teraz.
A ten noktowizor, co tam widziałeś?
Nie, to nie był... Nie wiem, Przemek, widziałeś coś?
Ja? Nie wiem.
Ten Mroziu.
Nic nie ma. Tu ktoś strzela.
O kurwa, ja.
Nie, Malin strzelił.
Zleciało się za mną. Chodź, Mroziu, uciekaj.
Chodźcie, chodźcie. Ty, bo one tu... A, jest tam taki jeden, co tak szybko biegnie. Niepotrzebnie strzelałeś. To ty?
Dobrze, strzelać?
Ja, nie, tylko tego najszybszego zdjąłem.
Mam strzelać?
Nie, nie, nie. Chodźcie tutaj. Idziemy na ten Devil Pass teraz. Mamy trochę żarcia i jedzenia, czy nie?
Mamy.
Żarcia i jedzenia.
Ty, bo tutaj cała grupka za wami idzie, nie?
Za tobą, Mroziu.
Nie, zatrzymało się. Chodźcie, pójdziemy wzdłuż tej drogi. Tam jest Mountain Crest.
Tak, by tak teraz serię puścić.
<laughs> A ile masz naboi?
No kurde, dwadzieścia jeden.
To postrzelę.
Dobra, zostaw ty, szkoda tej, szkoda amunicji.
Strzelam, czekaj, czekaj, postrzelam.
Daj mu strzelić.
No tak, jeszcze. Coś trafiłeś?
Kurde.
Grzyby chyba.
<laughs>
Dobra, chodź.
No.
Przemek, prowadź.
Jak dziecko, jak dziecko.
Przemek, prowadzisz.
Ty, po, <laughs> tylko dwie zostały.
No, no, faktycznie.
<laughs> Lubicie dwa.
Musiałem go strzelić w łeb.
<laughs>
Spadamy, chodźcie.
Dobra, lecimy. A chcesz...
Dobra, lecimy.
Czekaj, ja wymieniam plecak. O, mam Uzi.
Dobra.
Uzi i plecak takie są. Dobra, nie drogą, masz rację.
Zrobimy sobie dookoła troszeczkę.
Gdzie teraz idziemy? Tak bardziej...
Idziemy do tych farm, ale pójdziemy... Czekajcie, chodźcie, schowamy się za te skały.
Okej. Muszę coś wypić zaraz. Też w sumie nie, nie muszę jeszcze pić.
Teraz tak, mapa. Mamy tak, możemy pójść ten Mountain Crest.
Chłopaki, weźcie sobie.
Później jest...
Jak kto nie ma.
Nie wiem, nie wiem, czy zahaczyć...
Co masz? Bandaże?
To nie ma, to niech weźmie.
Ja nie mam.
Czy ja coś potrzebuję?
Dobra, wziąłem.
Na razie nie.
Słuchajcie, mam tak, mam e, trzy, trzy soki i, i dwa minisanty.
Hmm?
Ja na razie nic nie potrzebuję.
Ja mam wodę, tunę i bag of chips.
Ja mam, ja mam jedną wodę małą, jedną wodę dużą w razie czego.
Dobra.
Słuchajcie, spójrzcie teraz, spójrzcie teraz na mapę.
Spoko, no to jest okej.
Mountain Crest.
No.
Mountain Crest i pytanie, czy potem idziemy do, ten, do tego Badger... Nie wiem, co tam jest napisane.
Czy może bardziej na Delta Peak Range Station?
O, no, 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 no.
Badger's Hut albo Delta Peak Ranger Station.
To możemy zahaczyć, nie? Po prawej.
Delta Peak Ranger Station mogą być jakieś ludki, ale dobra, lecimy.
Mogą, ale na Mountain Crest najpierw pójdźmy.
Tak, to Mountain Crest, dobra, idziemy.
Idziemy Mountain Crest.